Cześć, ja jestem Monika, a to jest Fiszkowa Kartoteka, czyli kanał, na którym opowiadam o książkach i różnych okołoksiążkowych tematach. I tutaj dzisiaj znowu będzie okołoksiążkowy temat, bo em, pomyślałam o tym, że opowiem Wam troszkę o moich przemyśleniach pod wpływem, które miałam pod wpływem przeczytania pewnego artykułu na magazynie Elle. Em, I w sumie jest to temat, który dotyczy książek e, i rynku wydawniczego. Bardziej troszkę wydaje mi się rynku wydawniczego w Stanach Zjednoczonych, ale on się jednak troszeczkę też łączy z takim rynkiem wydawniczym, takim globalnym. Dlatego postanowiłam, um, po przeczytaniu tego artykułu miałam troszkę przemyśleń, no i dzisiaj właśnie się nimi, tymi przemyśleniami chcę z Wami podzielić. Link do tego artykułu znajdziecie w notatkach do tego odcinka, do tego filmu, więc jeżeli jesteście zainteresowane, zainteresowani, to zachęcam Was do klikania w ten link. Tam na pewno jest więcej jeszcze treści i jest też bardzo dużo odnośników do różnych innych treści, więc, więc na pewno będzie dla Was, może być przynajmniej interesujące. No ale zacznijmy od pierwszego trendu, który jest może zatytułowany, można byłoby go tak zatytułować jako siła influencerów. No bo o tym, że influencerzy i influencerki są istotne, to jest już wiadomo od bardzo, bardzo dawna. Natomiast magazyn Elle sugeruje, w ogóle ten artykuł był nie tylko przewidywaniami redaktorów z magazynu Elle, ale także influencerów książkowych, influencerki książkowe, które są aktywne gdzieś tam w sieci i one po prostu dostrzegają te trendy, no, będąc też, żyjąc tym światem czytelniczym bezpośrednio i bezpośrednio też na niego wpływając. No i te osoby, a oraz także właśnie dziennikarze z magazynu Elle twierdzą, że właśnie rola influencerów książkowych, influencerek będzie coraz większa tak naprawdę. No i ta rola i wpływ na tradycyjne media literackie będzie się tylko i tylko zwiększać. O tym, że wiralowe wideo na TikToku może wywindować książkę na szczyt listy bestsellerów, to już wiadomo. Tak zostały wypromowane książki, nawet bardzo stare. Nie wiem, czy słyszeliście, słyszałyście o tym, że na przykład taka książka Fiodora Dostojewskiego, jak chyba Białe Noce, była jakimś hitem książkowym na, gdzieś tam za granicą, głównie w anglojęzycznych mediach. To był hit książkowy w tych wydawnictwach, ponieważ była to książka, którą wypromował właśnie TikTok. To była książka, to jest w ogóle bardzo króciuteńka książka, też mocno emocjonalna. No i została wypromowana właśnie jako, jako książka super ciekawa na TikToku. Bardzo dużo osób ją czytało i też często um, znikała z półek wydawnictw i z półek księgarni. Co warto wspomnieć, to jest też to, że wydawnictwa oczywiście zauważają te trendy i te możliwości, jakie dają te platformy jak BookTok, YouTube, Instagram i coraz więcej budżetów przeznaczają właśnie na promowanie książek w sieci poprzez właśnie influencerów książkowych i influencerki książkowe. I angażują właśnie te influencerki, tych influencerów od samego początku kampanii promocyjnej swoich nowych książek. Tak naprawdę to influencerki i influencerzy książkowi stanowią tą pierwszą bazę budowania zainteresowania książką, bo to oni i to one dostają książki, zanim one y, tak naprawdę mają premierę na rynku wydawniczym. Tak, żeby mogły, mogli zapoznać się z nimi wcześniej i od samego początku, jeszcze zanim te książki się pojawią, już o nich mówić gdzieś tam w sieci. Już jakieś takie ziarno zainteresowania zasiać wśród swoich obserwujących, followersów, więc w ten sposób właśnie tworzą już tą pierwszą falę zainteresowania, tak jak wspomniałam. Dlaczego to jest tak mocny, silny marketing? Ano, to jest już znana zasada marketingu szeptanego. Wiadomo, że jak nasi znajomi opowiadają o tym, że coś im się sprawdziło, że coś im smakowało albo jakaś książka im się podobała, to sami chcemy sprawdzić te rzeczy, które im się sprawdziły, które im się podobały, no bo ufamy naszym znajomym. A obecnie, w obecnych czasach osoby, które obserwujemy na Instagramie, YouTubie, TikToku, traktujemy właśnie jako naszych znajomych i te osoby są tymi naszymi um, znajomymi, których rekomendacjom ufamy, których e, polecenia sami chcemy sprawdzić. Więc tak naprawdę jest to właśnie taki marketing szeptany, ale wspomagany albo, albo przenoszony może swego rodzaju kablami, czy też e, jakimiś takimi łączami internetowymi. E, tak to działa. Tak to po prostu w tym momencie funkcjonuje. Ci nasi znajomi z sieci są tymi, którzy właśnie przenoszą ten marketing szeptany dla nas i my im ufamy, im wierzymy. Poza tym właśnie poprzez te rolki na Instagramie, przez TikToki, przez BookTube bardzo dobrze przenosi się emocje, a to emocje sprzedają, to emocje wywołują inne emocje, więc ten przekaz emocjonalny jest najbardziej angażujący i tak naprawdę dlatego tym filmom, tym, um, tym treściom właśnie na e, Instagramie, Book, na YouTubie, na TikToku, właśnie dlatego im wierzymy i dlatego one są tak silne i tak angażujące, że e, ponieważ właśnie przenoszą emocje.
To był pierwszy trend, czyli influencerzy. Drugi trend to jest tak zwana dywersyfikacja platform. No bo um, nie wiem, czy pamiętacie, był taki moment, w którym TikTok został w ogóle zbanowany w, w Stanach Zjednoczonych. Pan obecny prezydent postanowił w ogóle zamknąć tę platformę. No i to już jest taka pierwsza niepewność, która tworzy, którą stworzył właśnie TikTok, że nie wiadomo, czy ta platforma w ogóle będzie nadal działała. No ale w ogóle generalnie dobrze jest dywersyfikować swoje przychody w różny sposób, no ale a influencerki, influencerzy traktują właśnie sieć i możliwości sieci właśnie poprzez pryzmat przychodów. No i rozszerzają swoją obecność nie tylko na tym kanale, na którym zaczęli swoją działalność, ale także o inne platformy. Instagram Reels, YouTube Shorts, Stories, newslettery, Discord, Substack, jakieś inne dodatkowe platformy tworzą także po prostu taką realną społeczność, bo nie skupiają się na tym, żeby zebrać jak najwięcej obserwujących. Nie skupiają się tylko na tym, żeby mieć jak najwięcej followersów, ale właściwie bardziej teraz przenieśli swoje wysiłki na to, żeby zbudować taką społeczność, która jest silna, która jest blisko siebie i która jest bardzo mocno zaangażowana. No bo to zaangażowanie, ten osobisty kontakt buduje lojalność odbiorców i ta lojalność też przekłada się na taką możliwość sprzedażową. Jeżeli A no teraz wiadomo, że to jest bardzo istotne w tym momencie kapitalizmu i w tym takim mocnym konsumenckim świecie, to właśnie to jest ważne. Czy to nasza społeczność przekłada się na to, czy jesteśmy w stanie w ogóle coś sprzedać, coś zaoferować ludziom i czy ta nasza działalność w sieci przekłada się na jakieś realne możliwości zarabiania. No i właśnie poprzez takie dodatkowe newslettery, platformy Substack, również zakładanie własnych klubów książkowych, to jest właśnie to budowanie społeczności, która potem może nam się odwdzięczyć właśnie za pomocą tego, że będzie coś kupować z naszych poleceń, że będzie coś czytać z naszych poleceń, że no po prostu z-, będzie ufała też nam. To był taki drugi trend, czyli zwiększanie różnych platform, dywersyfikacja platform. No i trzeci trend to są takie gatunkowe miksy. I to też jest coś, co już widzimy od jakiegoś czasu, bo gatunki nie są niejedno-, takie już jednoznaczne. Generalnie to nigdy nie było prawdą, nigdy nie było tak, znaczy bardzo rzadko było tak, że tak naprawdę jeden gatunek był tylko jednym gatunkiem i nie można było powiedzieć, że ta książka science fiction jest też jeszcze czymś innym, tylko no, były dość rozmyte granice pomiędzy gatunkami, ale teraz to jeszcze bardziej się tak hybrydyzuje. Te miksy gatunków są coraz bardziej wymieszane. Te, te gatunki właśnie są coraz bardziej tak zblendowane ze sobą. Bardzo dużą popularnością cieszy się obecnie romantasy, czyli pomieszanie fantasy z romansem. Horror romantyczny też jest, horror romans jest też popularny. Są dystopie z elementami romansu. W ogóle romans jest teraz bardzo, bardzo silnym trendem. W bardzo wielu książkach, w bardzo wielu gatunkach um, umieszcza się takie wątki, które są wątkami romantycznymi, miłosnymi, czyli from enemies to lovers, czyli od um, nienawiści do miłości, czyli tak od kumpli do kochanków. E, To są dość mocno um, widoczne wątki, w, szczególnie w książkach young adult i w takich trochę um, młodzieżowych książkach to jednak to widać najbardziej, ale nie tylko, w bardzo dużo, w bardzo takich popularnych, takich popowych książkach po prostu są to wątki, które są wyjątkowo silne. Co tutaj w tym artykule Elle było jeszcze też widoczne, to to, że tak naprawdę ci influencerzy i influencerki książkowe zauważyli, że jest dużo takiego powrotu do klasycznych powieści, do klasycznych powieści romantycznych, też równie takich nostalgicznych powieści, jakichś melancholijnych. Jest też spore zainteresowanie takimi książkami trudnymi, które wymagają dużej uwagi, które wymagają skupienia i czytania takiego naprawdę uważnego, a nie takiego scrollowania poprzez tekst, co jest ciekawe. Ja akurat nie zwróciłam uwagi na taką zależność, ale możliwe, że tak jest gdzieś tam na przykład w Stanach Zjednoczonych. Kolejnym trendem, którego akurat muszę przyznać, nie będę tutaj jakoś szczególnie omawiać, to było, był trend, który zauważyli ci influencerzy i te influencerki, które były przepytywane przez redaktorów Elle, że jest duży zwrot w stronę polityki i właśnie takiej um, też technologii. Możliwe, nie wiem, nie mam akurat na ten temat żadnych przemyśleń. Myślę, że to może być jakimś takim dużym trendem w Stanach Zjednoczonych. Tam też podobno powstała jakaś, um, jakieś wydawnictwo takie bardzo konserwatywne, które z kolei um, skupia się na, takich, na wydawaniu takich książek, które są nie woke, które są niekoniecznie, nie poruszają takich wątków jak właśnie queer, jak L G B T Q plus, jakieś tematy um, imigrantów i tak dalej, i tak dalej. Właśnie bardzo konserwatywne wątki podobno poruszają. Nie wiem, nie mam na ten temat niestety ani przemyśleń, ani w ogóle nie mam po prostu zbyt dużo informacji, żeby cokolwiek Wam o, ten, o tym opowiedzieć. Za to o następnym Trendzie, czyli tak zwanym self-publishingu i o takich mm, niszowych wydawnictwach mogę coś tam e, opowiedzieć. Podobno self-publishing przychodzi, przechodzi duży renesans. Autorzy coraz częściej omijają tradycyjne wydawnictwa i wydają książki samodzielnie, e, tudzież w jakichś takich ramach jakichś mikroimprintów innych, większych wydawnictw. Wydawane oczywiście to, że na Wattpadzie są pisane książki i, i te książki na Wattpadzie na przykład są bardzo często później wydawane przez inne wydawnictwa większe, mniejsze, to już wiadomo od dawna. Ale na przykład są też takie wydawnictwa obecnie tworzone przez influencerki i influencerów. Jest na przykład takie wydawnictwo jak Bindery Books. To jest taka niezależna influen- inicjatywa, która została założona przez influencerkę z TikToka, która po prostu wydaje książki, które przeoczyły niektóre wydawnictwa większe, które na przykład też te Bindery Books też troszkę zależy od, może nie tyle zależy, co ufa poleceniom innym czytelnikom z sieci, które ufa poleceniom influencerom właśnie książkowym i od nich zbiera jakieś propozycje na kolejne książki, które mogą być wydane. To jest dość ciekawe. No niektóre takie wiralowe też sukcesy self-publishingu są naprawdę um, interesujące, bo na przykład mają jakieś kontrakty później z dużymi wydawnictwami, a to jest jak zawsze mm, pozytywnym, e, pozytywnym zjawiskiem. E, no i moja chyba ulubiona e, jakieś takie zjawisko, które zauważam i, ta, i ten trend Elle właśnie też pokazało, to jest to, że książki stają się elementem stylu życia. I tutaj to będę chyba mm, rozbijać pewnym, w pewnym sensie na dwa takie mikrotrendy. Otóż e, pierwszy z nich to ten, że książki i czytelnictwo to nie tylko literatura, ale w ogóle część stylu życia i twórcy książkowi, ale nie tylko ci, którzy piszą książki, <laughs> tylko też ci, którzy opowiadają o książkach i ci influencerzy, którzy opowiadają o książkach, które czytają, tworzą w ogóle własne linie produktów, tak zwane mercze, jakieś linie świec, kubków, herbat, kolekcje z markami beauty, kolekcje z markami modowymi. Ich kanały tak naprawdę przeszły taką transformację z kanałów stricte czytelniczych, stricte książkowych, aż do takiego bardzo lifestyle'owego miksu, bo opowiadają o, y, oczywiście nadal o książkach i o recenzjach, ale także opowiadają o tym, w co się ubierają, czyli stylizację, o tym, jakich kosmetyków używają, jakichś codziennych vlogów także. Więc z jednej strony jest to bardzo życiowe oczywiście i ja to rozumiem i doceniam, bo tak naprawdę i nawet lubię oglądać tego rodzaju filmy, takie trochę bardziej lifestyle'owe od czasu do czasu, bo oczywiście wiadomo, że nikt w życiu nie robi tylko jednej rzeczy. Nikt na pewno nie, nie robi tylko czytania w życiu. Oprócz tego, że czytam, to również jem, e, muszę się w coś ubrać, czasami jakichś kosmetyków e, użyję, więc dlaczego nie e, opowiadać również o tym? E, z tym, że tutaj dostrzegam drugą e, część, jakby drugą stronę tego medalu, ponieważ e, z tego wszystkiego, to znaczy to wszystko od razu się monetyzuje. To znaczy mm, te wszystkie elementy naszego życia staramy się od razu przekuć właśnie w zarobek, zmonetyzować to. Czyli właśnie nie tylko opowiadamy o książkach i nie tylko reklamujemy książki, ale od razu jeżeli używam, nie wiem, jakiejś, e, jakiegoś konkretnego rodzaju serwetek, to od razu opowiem, że słuchajcie, no mam takie fajne serwetki i teraz będę je sprzedawać. E, Jest to troszeczkę mm, nie do końca zgodne z moją etyką, ale też mówię, rozumiem to, bo ludzie, którzy mm, pracują właśnie w ten sposób, że polecają rzeczy, że polecają swego rodzaju przedmioty i produkty, muszą w jakiś sposób zarobić. Muszą też e, zarabiając i mając na myśli to, że muszą e, właśnie cały czas zarabiać, nie mogą też cały czas robić tego samego, tylko muszą w pewien sposób ewoluować i ich treści nie mogą być nudne dla e, oglądających. Jeżeli ja chcę zarabiać, to powinnam tworzyć angażujące treści i starać się po prostu, e, żeby coraz więcej ludzi mnie oglądało, bo ilość przerodzi się w ilość zakupów i, a to przerodzi się w ilość moich e, zarobków. Więc rozumiem, nie popieram do końca, ale tak jak mówię, no rozumiem tę chęć zarabiania. Każdy zarabia w jakiś sposób. No i oczywiście wydawnictwa to też zauważyły, bo same też tworzą tego rodzaju kampanie, które przypominają nie tylko launch książki, nie tylko jakiś e, konkretny e, sprzedaż konkretnej książki, tylko po prostu przypominają e, właśnie wydarzenie takie lifestyle'owe. Pojawiają się wydarzenia, które przypominają swego rodzaju festiwal łączący kulturę i modę, czy jakąś kosmetyki i modę. To zmienia się też, w ten sposób zmienia się też sposób promowania literatury, nie tylko poprzez treść, ale też swego rodzaju estetykę, przez osobowość, charyzmę twórcy oczywiście. Ale tak jak powiedziałam, tutaj rozbijam ten trend na dwa takie mikrotrendy, no bo lifestyle i to, że książka staje się elementem stylu życia, to jest też to, że książka staje się po prostu przedmiotem pożądanym, przedmiotem estetycznym, przedmiotem, który się chce mieć. Więc jest też ładnym, estetycznym obiektem, prawda? Nie wiem, czy widzieliście taki trend, znaczy może zacznę od tego. Czy widzieliście taki, prawdopodobnie tak, taki trend na malowanie obrazów, może nie malowanie, ale wykładanie obrazów kryształkami. Prawdopodobnie tak. Jest to swego rodzaju już moda od jakichś dwóch, trzech lat, może nawet dłużej. Pewne obszary wykłada się takimi kryształkami o specyficznych kolorach i one później tworzą całość, właśnie taki wyłożony kryształkami obraz. I w ten sam sposób ozdabia się teraz okładki książek. Zwykle są to okładki książek fantasy, które już same w sobie są piękne i błyszczące i, i takie estetyczne, ale dodatkowo wykładane tymi kryształkami no, tworzą jakiś taki fenomenalny, taki zachwycający obraz na okładce. Są osoby, które robią to, nie wiem, jakoś tak na YouTubie i pokazują proces tego tworzenia, nie tylko już efekt końcowy, więc to jest niesamowite. Prawdopodobnie też już widzieliście, widziałyście ten trend na zdobione brzegi książek. Nie brzegi, tylko w sumie te takie ranty książek. Ale są też osoby, które robią to same, bo nie tylko wydawnictwa od razu nadrukowują coś na brzegi książek, ale są osoby, które malują te brzegi same. Robią tutoriale na YouTubie, na Instagramie, na TikToku, pokazują, jak to zrobić. I muszę przyznać, że te efekty potrafią być naprawdę czasami oszałamiające, szczególnie jeśli ktoś ma bardzo dobre um, zdolności manualne. Są też osoby, które tworzą własne okładki książek, tych, które nie do końca im się podobają, albo mają jakiś własny pomysł na taką okładkę, która będzie po prostu bardziej im pasowała. No, jeżeli ktoś ma umiejętności takie właśnie plastyczne, to to potrafi być niesamowite. No i oczywiście są osoby, które tworzą własne okładki, zakładki do książek albo jakieś fanarty, ilustracje do książek. To jest naprawdę świetne. I to właśnie pokazuje, jak książka staje się takim obiektem pożądania, obiektem, z elementem naszego życia, ale takim przedmiotem, który chcemy mieć, którym chcemy się napawać, którym chcemy się chwalić.
który w ogóle sprawia nam przyjemność, przyjemność obcowania z tym przedmiotem. Więc e, uważam, że ten trend jest bardzo ciekawy. E, ciekawa jestem, jak on się rozwinie, bo wydaje mi się, że ma to jeszcze potencjał na jakieś zwiększenie właśnie takich elementów, w jaki możemy jeszcze coś zrobić z tą książką. Mnie się to podoba. Nie uważam, żeby to było niszczenie książek, tylko no ciekawe to jest. Naprawdę jestem ciekawa, co wymyślicie. No i to w sumie jest koniec już tego mojego filmu. Uważam, że w ogóle influencerki książkowe, influencerzy książkowi mają realny wpływ na rynek wydawniczy, na to, jak to wygląda, na to, jakie książki są wydawane, na to, jakie książki, jak te książki wyglądają. Pewnie słyszeliście już o takich jakichś akcjach, gdzie wydawnictwo zaprezentowało propozycję do, na okładki do jakiejś konkretnej książki i czytelnicy się zbuntowali, powiedzieli, że nie, że to są brzydkie okładki i że teraz musicie zrobić coś naprawdę ładnego. No i wydawnictwo faktycznie zmieniało ten wstępny projekt okładki. Mamy naprawdę realny wpływ na to, co się wydaje, jak się wydaje, jak to wygląda. E, bardzo ważne będzie i jest nadal już e, tworzenie społeczności, bliskich e, relacji na, na, poprzez właśnie sieć internetową. Będzie ta dywersyfikacja platform. Mnie to też ciekawi, bo im więcej kanałów, na których możemy rozmawiać o książkach, to też jest dla mnie akurat pozytywny trend. Więc no, jestem ciekawa, jakie Wy macie przemyślenia. Czy w ogóle przeczytacie ten artykuł, czy, czy niekoniecznie, albo co myślicie na podstawie tego, co ja Wam tutaj zreferowałam. Natomiast zanim skończę w ogóle sam film, to chciałabym Wam przypomnieć albo wspomnieć w ogóle, możliwe, że jeszcze tego nie wiecie, że możecie, jeżeli Wam się oczywiście podoba to, co robię, jeżeli w ogóle podobają Wam się filmy, które tworzę i macie ochotę mnie wesprzeć, to jest na to kilka sposobów. Po pierwsze, możecie na przykład podstawić mi taką wirtualną kawę poprzez stronę Buy Coffee. Ja zamieszczę link do tego Buy Coffee pod filmem. Już za takie comiesięczne wsparcie kwotą dziesięć złotych, oczywiście jeżeli macie ochotę na to. Jeżeli zostawicie mi swój adres e-mail na platformie Buy Coffee, to co miesiąc dostaniecie ode mnie kilka interesujących linków dotyczących informacji okołoksiążkowych z całego świata. Nie mówię na to newsletter, bo nie podoba mi się ta nazwa. Będą to po prostu takie ciekawostki dotyczące książek, o książkach, o rynku wydawniczym i to już tylko za dziesięć złotych miesięcznie. Natomiast jeżeli zdecydujecie się na jednorazowe wsparcie, to tak też możecie mnie wesprzeć, nie musi to być jakieś regularne. Natomiast powyżej pewnej określonej kwoty, ja nie mówię teraz jaka to jest kwota, to z przyjemnością wyślę Wam pewien fizyczny upominek. Oczywiście tylko pod warunkiem takim, że po kontakcie zechcecie podzielić się ze mną swoim fizycznym adresem lub adresem paczkomatu, na który mogę wysłać ten fizyczny przedmiot.
I w ten sposób jakoś dodatkowo Wam się odwdzięczyć. Tak jak mówię, jest to wysoka kwota jednorazowa, ale e, dlatego właśnie to będzie taki dodatkowy, e, dodatkowe podziękowanie z, z mojej strony. Natomiast poza tymi wszystkimi finansowymi e, e, wsparciami, które są bardzo przeze mnie doceniane, za które Wam z góry dziękuję, z dołu też Wam podziękuję, e, ale to nie jest jedyny sposób, w jaki możecie mnie wesprzeć. Ogromnym wsparciem dla mnie są oczywiście kliknięcie łapki w górę, czyli te takie lajki. Subskrypcja kanału jest dla mnie super ważna. No i nowa opcja, której szczerze mówiąc nie wiem jeszcze jak zrobić, ale jest coś takiego, co się nazywa podbijanie filmu. Ona podobno pojawiła się ostatnio na YouTubie, wie-, więc możecie też w ten sposób zrobić. Dzięki temu wszystkiemu i finansowemu wsparciu, i niefinansowemu wsparciu, na przykład komentarze pod filmami są dla mnie ogromnym wsparciem, bo ja widzę, że to znaczy, że Wy obejrzałyście, obejrzeliście ten film, o którym, o którym mowa i na, pod którym napisaliście, napisałyście komentarz i że macie wobec niego jakieś uwagi i to jest dla mnie super ważne. Więc dzięki temu wszystkiemu ja czuję się jeszcze bardziej zmotywowana, żeby coś nagrać. Wiem, że to, co tworzę, też dodatkowo dzięki Waszemu wsparciu, tym lajkom, komentarzom, subskrypcjom może trafić jeszcze do szerszego grona miłośników książek, co jest dla mnie super ważne. Więc z góry Wam dziękuję za to, że obejrzeliście do końca, że obejrzałyście do końca. Do następnego razu, do zobaczenia. Cześć, cześć!